Wojtek Kosek, Sharp/NEC Display Solutions, Barcelona, ISE 2024. Moi drodzy, co ciekawego pokazujemy z LEDa? Za mną seria FC, akurat tutaj wykonana w tak zwanym wersji corner, czyli możemy robić takie ostre krawędzie, łączenie kilku powierzchni. Seria FC aktualnie dostępna, czyli seria COB LEDów, taką, którą można dotykać, taką, która jest trochę bardziej odporna na uszkodzenia, taka, która jest trochę bardziej energooszczędna niż na przykład standardowa seria SMD. Ekrany od wielkości plamki 0,95, potem mamy 1,2, potem mamy 1,5, 1,9. W tym roku dołączy do tego również ekran o rozmiarze piksela 0,7, czyli będziemy powoli dochodzić do momentu, gdzie na 55 calach powinna pojawić się rozdzielczość Full HD. Oprócz tego w tym roku pokazujemy jeszcze jedną, moim zdaniem ciekawszą rzecz, a mianowicie trzecią generację serii F. Oczywiście dostępną w dwóch wariantach, w wersji FA, czyli redundancja, w wersji FE, czyli bez redundancji. Co ciekawe w tym produkcie, jest to produkt wykonany w nowej technologii SMD Flip Chip, czyli technologia, która po pierwsze ogranicza i to znacząco ogranicza zużycie energii. Proszę sobie wyobrazić, że 1 metr kwadratowy takiego LEDa typowo będzie zużywał 100 W, czyli to jest naprawdę bardzo, bardzo nisko. To jest niżej niż COB, to jest aktualnie najniżej na rynku. Ciekawostką jest to, że ten produkt również może świecić bardzo wysoką jasnością, czyli możemy mieć ekran, który ma standardowo 800 nitów i bardzo niskie zużycie energii, albo ekran, który ma 2500 nitów i dokładnie takie samo zużycie energii jak stara seria, stara generacja druga. To jest moim zdaniem najciekawszy produkt na naszym stoisku. Dodatkowo te ekrany, przez to, że jakby obróciliśmy chip do góry nogami, ma bardzo ładną czerń. Nie ma tego efektu brązowienia ekranu pod kątem, jak w standardowych ekranach SMD. Mamy idealnie czarny ekran. To jest coś, czego wcześniej w technologii SMD nie było. W tym roku nie pokazujemy serii E, ale przypominam Wam, że ta seria istnieje, ta seria jest to najlepiej sprzedająca się seria ekranów akurat Sharp/NEC w Polsce, dlatego zachęcam do zainteresowania się również serią E. Jeżeli chodzi o LEDy, to powiem Wam, że no widać, w jakim kierunku to zaczyna iść. De facto będziemy mieć kierunek w kierunku dwóch technologii, finalnie dwóch technologii. Po pierwsze, pierwsza technologia to będzie technologia, która będzie powodowała, że będziemy mogli obniżać, zmniejszać pitch.
Ta plamka się zatrzyma mniej więcej w okolicy 0,6, ponieważ poniżej nie będzie już większego sensu na tą chwilę robienia LEDów, no bo dojdziemy do momentu, kiedy będziemy mieć 55 cali Full HD i to z pewnością będzie technologia COB. Drugą technologią, która jeszcze przez wiele lat będzie dostępna na rynku, to technologia SMD i ona się nadal będzie rozwijać w kierunku właśnie bycia energooszczędną. I to są jakby dwa kierunki, w których na pewno podąży świat ekranów LEDowych przez najbliższe 5-10 lat. Na wielu stoiskach w tym roku możemy zobaczyć wielki slogan mikroLED. Wiecie, że ja nie jestem do końca zwolennikiem mówienia o mikroLEDach, ale możemy powoli zacząć ten temat poruszać, ponieważ musimy jedno zapamiętać, nie ma czegoś takiego jak mikroLED. To nie jest technologia, to jest tylko rozmiar. Więc mikroLED może występować w wielu technologiach. Oczywiście on będzie zdominowany, ten rozmiar mikro będzie zdominowany raczej przez technologię COB, ponieważ w tej technologii te mikroledy będą się pojawiać i można powiedzieć, że ta skala mikro zaczyna się w tym roku już pojawiać w takiej merytorycznej formie, czyli rzeczywiście możemy zacząć mówić o tych mikroledach, ale nadal komercyjnie to jest pieśń przyszłości. Oczywiście zapraszam Was do kontaktu z Sharp/NEC, zapraszam Was do wizyt w Inspiration Hub w Warszawie. Jesteśmy tu po to, żeby Wam pomóc, dobrać rozwiązanie, żebyśmy mogli porozmawiać o tym, co możemy zrobić razem. Więc jeszcze raz zachęcam do kontaktu i oczywiście subskrybujcie AVIntegracje. Do zobaczenia.